Ponad rok, czyli czterysta dwadzieścia sześć dni albo ponad dziesięć tysięcy godzin. Właśnie tyle czasu minęło, odkąd ostatni raz zagrałem na padzie. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że po tak długiej przerwie znowu spróbuję zagrać w Fortnite'a na kontrolerze. No ale oczywiście standardowo przed startem odcinka zostawcie tą czerwoną subskrypcję tam na dole, zróbcie tak, żeby zmieniła się na szary. Koniecznie zostawcie lajka pod filmem, żeby ten film dotarł do większej ilości osób. Napiszcie jakiś komentarz i koniecznie oglądajcie do końca, bo na końcu odcinka jest bardzo ważna informacja. No ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. I widzowie, żeby nie było, że nie gram na padzie, jak widzicie, mam tutaj handcama z padem. Dobra, widzowie, mamy broń, mamy broń pierwszą. Mamy pierwszą broń. Ktoś tu leci. Może będzie pierwszy frag, widzowie. A to boty są, to mi się nie podoba. Dobra, mamy pierwszego fraga, co prawda na botach. Ty, ktoś tu idzie. Kurna, dostałem, widzowie. Nie jest dobrze. O, dostał. Ło! Nie! Leży. Widzowie, jaka głowa! Kolejny typ. Co ja tu robię? O nie, jakiś spoceniec. Proszę bardzo, nie no. Kolejny typ. Nie! No nie wytrzymam. Chłopowi dziewięć H P zostało. A tak dobrze mi szło. Słyszę oponenta jakiegoś. A i po co ja się tak budowałem? W ogóle widzowie, pod ostatnim odcinkiem z Rafta YouTube mi usunął lajki, więc kto tam jeszcze nie widział odcinka czy coś, możecie zostawić tam lajka, ponieważ jest pięć lajków, a następny odcinek wrzucę dopiero wtedy, kiedy będzie osiem lajków. Widzowie, chyba dojeżdżamy kogoś tutaj. O, ale się buduje. To jest pro player, pro, pro player jakiś. Tylko gdzie on jest? To jest... Uciekł mi. Kurna. Ja nie mogę, ja nie dam sobie z nim rady. O, ale tu trzeba, myślę, że ustawienia zmienić, bo moja czułość jest zbyt wolna.
Kurna, już pierwszy typ. Widzowie, mamy fraga! Zrobiłem fraga. I to z pistoletu. Ale wiem, że będzie ciężko. Słyszę typa. Hop kampi za kamieniem, widzowie. Kurde, muszę poczekać, aż on wychyli w końcu. Widzowie, on mnie dojeżdża, a ja tu miałem chwilowe Z W. Nie, no to jest jakiś tryhard. Ale go ograłem. Żartowałem. Widzowie! Zabiłem go. To jest, to jest nieprawdopodobne. Jakiś typ mnie goni. No jedź, biegnij. Ja nie mogę, on stał w miejscu, widzowie, a ja go nie trafiłem. Ło! Sorry, że tak gram, ale będę cały czas uciekał. Typ w krzaku, widzowie, nie wierzę. No a to jest tamten typ. No nie. O kurna, on mi podmienił. Dostał. W ogóle matca nie mam teraz, zauważyłem. On o mnie wie. Oj. Nie, dobra, to jest zeropingowiec. Ja już to widzę. Ja już wiem o tym. Nie! Gdybym jeden strzał trafił, widzowie, no naprawdę, no. Oj, ktoś mnie dojeżdża. W ogóle go nie usłyszałem. Nie! Zapomniałem, że ta bomba ma jedno w magazynku, ale i tak go zabiłem. Ale widzowie, szczerze myślałem, że mi gorzej będzie szło. Jak na razie idzie w miarę git. Oj, kolejny oponent. O, dostał. To w locie. Ja bym go spróbował dogonić. Dostał. O, makraka, makraka. Dobra, full dojazd. Jeszcze ktoś nawala od tyłu. Nie. No, dawaj. Dobra, let's go. Kolejny frag, widzowie. Dobra, dostał kraka. Ło! O nie. Teraz to będzie problem. No co to miało być? Widzowie, mam pomysł. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie minimum piętnaście lajków, to, to z komentarzy wylosuję jedną osobę, która zagra ze mną jeden na jeden w następnym odcinku. O gifta oczywiście. Co to ma za dziwny celownik jakiś?
Ja bym, ja muszę uciec chyba. Bo mam strasznego loła. No, co ty gadasz, że chłop mnie goni? No! Ach, nie wytrzymam. Ja się tego nie spodziewałem w ogóle. No i co, widzowie, właśnie tym akcentem kończymy sobie ten odcineczek. Koniecznie zostawcie lajka, bo jeśli piętnaście lajków będzie pod tym filmem, to robimy powrót z serii jeden na jeden z widzami. Wylosuję losową osobę z komentarzy. Jedyne co trzeba zostawić to no właśnie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz podać swój nick w komentarzu. Zostawcie też subskrypcję, ja wam dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć!